Non mi interessa.
Tommaso, conosci Anna?
Scusi?
Non ho ancora avuto il piacere.
Stasera c'è il tutto esaurito. Ho persino visto girarsi qualche americano.
Wspaniale. Mamy już 300 tysięcy euro.
Sądziłem, że nieźle znam francuski, a przynajmniej, że mam dobry akcent. Kilka miesięcy temu byłem z dziewczyną przy centrum Pompidou. Sprzedawałem dzieła, które pozyskaliśmy w zeszłym roku, takie wiszące kule. Nie znam się na tych abstrakcjach. W każdym razie, przechodziliśmy obok tej torby.
Ça va durer encore combien de temps?
Piwnica jest tutaj. Chodźmy.
No, ale tu wytwornie. No tak, przecież to kretyńskie techno tu pasuje. O, przepraszam.
Jesteśmy.
Dobra, do dzieła. No nie, zamknięte.
Szlaka były otwarte.
I co teraz? Otworzysz zamek? Nie no, przecież nie taki.
Trzeba tam wejść inaczej.
Widzieliście?
Karta, tylna kieszeń.
Ta. Robi się. Zaraz chwileczkę spokój. Może ja to zrobię. Całkiem sporo tu gapiów. Myślę, że sobie poradzę, braciszku. To serać. Zdolniacha. Dopiero się rozgrzewam. Właśnie widzę. A on we mnie wątpił.
Lubię pracować z zawodowcami.
Okej.
Dobra, kolejne podejście. Będą nam potrzebne.
Świetnie.
Powodzenia.
Dam znać.
Ręce do góry. Cześć, Wiktor.
Witaj, Nadine. Miło cię znów widzieć.
Ale tym razem to ja jestem górą.
Całe szczęście, że to nieprawdziwy pistolet. Pierwszy raz widzę cię nie w mundurze.
Ta. Wiesz, jak jest. Od czasu do czasu człowiek musi się wylaszczyć. Dobrze wyglądasz, wiesz?
I vice versa.
Męczę się tutaj. Bardzo się cieszę, że nareszcie mam z kim pogadać. Mimo że jesteś Amerykaninem.
No wiesz, rodziców się nie wybiera.
Szłam właśnie do baru. Przynieść ci coś?
Tak, szkocko, na lodzie.
Nie uciekaj.
Nate? Słyszałeś to?
No pewnie. Ta pani chce ci postawić drinka.
Tak, a ta pani od drinka nazywa się Nadine Ross.
Nadine Ross? Szefowa tej firmy najemniczej? List?
Shoreline.
A, właśnie. Miałeś z nimi przeboje.
Ha, i to jeszcze jakie? Ale Nadine na szczęście chyba nie żywi urazy.
Dobra, idziemy.
Okej. Jesteśmy gotowi. Tylko nie łobuzuj, tak?
Spróbuję.
Idziemy?
Tak, do dzieła.
Muszę się dowiedzieć, gdzie siedzą kelnerzy.
O, może wywabisz kogoś z kuchni?
Dobra, poszukajmy kuchni.
Rany. Tym jedzeniem można by wykarmić małe miasto. Cholera.
Jest tam jakiś kelner?
Nie, sami uzbrojeni goryle.
A tu co u licha? Tej bramy nie było na planie. Zamknięta oczywiście. No dobra, plan B.
Proszę bardzo.
Tu są jakieś przewody wentylacyjne.
Nathan, chodź rzucić okiem.
No dobrze. Niech się stanie światło.
Kto tu kładł elektrykę?
Nie masz może... A, to wystarczy. Dobrze mieć na podorędziu palacza. Oczywiście, jeśli nie trzeba biegać.
O rany. Zaczyna mi się mieszać w głowie od tych oparów.
A, dobrze, że Sali prowadzi. Może szyb znajduje się za beczkami.
Sporo tu rzadkich roczników.
No, może Alcazar zadowoliłby się tym winem.
Ej, czy powinniśmy się martwić tym, że Wiktor zagaduje Nadine Ross? Słyszałem parę makabrycznych historii o jej ludziach.
O, nie martw się o Saliego. To stary wyjadacz.
Proszę bardzo.
Tędy.
Hej, patrz, wentylacja, to nasze wyjście.
Jasne, dam radę. Nie potrzebuję pomocy.
A ja trzymam zapalniczkę.
Tylko się nie przemęcz. No to w górę. No i już. No trochę tu ciasno, nie?
I pełno kurzu. Cii, cholera. Kelnerzy. A ten łysy ma ciuchy, w które mu wszedł.
Na szczęście jest tu pełno kelnerów. Cholera.
Nathan, chodźmy tędy.
Dobra. Nie cichaj mi tu.
Ucciderei quel portiere di merda!
Ehi, un po' di continuo, ok? Dove diavolo si procurano tutta questa roba?
Sono pezzi rubati ai ricettatori.
Świeże powietrze. W końcu. Zobacz tam. Widzisz budynek z wieżą radiową?
Chodzi ci o wieżę komórkową?
Co? Nieważne.
Sam tutaj, podsadzę cię.
Dobra. No to w górę.
Dobrze, że się nie roztyłeś. Sally, wyszliśmy z piwnicy i idziemy do sterowni elektrycznej. Jak sytuacja? Sally? Jesteś? Ech, pewnie w tym miejscu jest słaby zasięg. Mam nadzieję, że sobie radzi.
Bingo. Znalazłem kuchnię. No i oczywiście zamknięte.
Sam, zobacz. Może jej użyjemy, znajdziemy okno i wejdziemy do kuchni.
Dobry pomysł. Podsadzę cię, a ty się zajmij drabiną. Dobra. W porządku?
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Buonasera.
Ma che sta facendo?
Nie tak brutalnie, Sam.
Oj tam. Ocknie się bez gaci z bólem głowy. Nie on pierwszy, co nie?
<laughs> Tak.
No, mamy już swojego. Teraz ty.
Dobra. Okej, chodźmy odciąć ten prąd. Sam w porządku?
Tak. Spodnie są trochę ciasne.
A co zrobisz, takie się teraz nosi.
Jak w nie wejdę, będę gadał falsetem.
A, wizyta w ojczyźnie opery zobowiązuje.
Dobra, wracam do sali balowej, mam
Sam, zgłoś się. Sam? Sally? Świetnie.
O, cholera!
<laughs> I uszło ci to na sucho?
<laughs> Ale skądże? Na miesiąc pozbawiono nas wolności.
A co się stało z koniem?
A na szczęście mieliśmy dużo marchwi. <laughs>
To ktoś znajomy?
Nie, tylko mi się zdawało.
A kiedy wreszcie poznam twojego wspólnika? Drake'a?
Właściwie to eks-wspólnika.
Mm.
Od jakiegoś czasu pracuję sam. Drake'a nie mam.
O, ale żyje, tak?
O tak, odszedł z branży. Z tego co wiem, ustatkował się i ożenił.
Mm.
To zupełnie jakby nie żył, prawda? <laughs> Wiktor Sullivan. Jak się miewasz?
Rafe.
Ile to już lat, co? 12? 10?
A 15.
Niezwykłe. Popatrz, minęło już tyle lat, a my nadal bijemy się o graty nieboszczyków, co?
Czyżby? Myślałem, że prowadzisz firmę rodziców.
To teraz mój biznes. I tak, tym się zajmuję.
<laughs> Lukratywna posadka. Założę się, że mógłbyś wykupić wszystko, co dziś wystawili.
Oczywiście. Ale po co miałbym to robić? Ostatnio szukam tylko i wyłącznie samych perełek. Może doradzisz mi, co mam gdzieś wybrać?
<laughs> Jasne. I potem się licytować. Ale <clears throat> tak między nami zauważyłem, że zmienili kolejność. Myślę, że chyba ktoś próbuje ustawić tę aukcję.
Pamiętaj, gdzie jesteśmy. Ci ludzie nie wzbogacili się uczciwie.
Dlatego w miejscu takim jak to opłaca się mieć ze sobą wsparcie.
A. No cóż, nie wiem, czy wiesz, ale pracujesz dla Amerykanina.
Nie dla. Jesteśmy wspólnikami.
Ach, tak. <laughs> Dobra nazwa para.
Mm.
Za chwilę przystępujemy do kolejnej licytacji. Inkrustowany drewniany krucyfiks z Trotty State.
Tak. To zostawiam was samych. Bawcie się dobrze, dzieciaki.
Zaczekaj, Sully. Jak się dowiedziałeś, co?
O czym? Co dokładnie masz na myśli, Rafe? Nadine, twój wspólnik chyba wypił za dużo krwawej Mary.
Przestań mi tu pieprzyć, dziadygo. Nie mam pojęcia, jakżeś się tu wkręcił, ale jak zobaczę, że licytujesz krzyż Avery'ego, to zapewniam, że wyniosą cię stąd w plastikowym worku.
Rafe!
No. Grunt, że się rozumiemy.
Miło było was spotkać. Nate. Nate. Do diabła młody, gdzie ty jesteś?
Okej. Rozdzielnia. Dam radę. Boże, czemu ja się do tego zgłosiłem?
To? Sì. Non ci pagano abbastanza. Se dobbiamo fare anche gli elettricisti.
Ai rossi non puoi dire di no. Ecco fatto. Oh, speriamo di non dover cambiare altri fusibili del cazzo stasera.
Direi che per stasera può bastare. Ma che diavolo? Pronto?
No, nareszcie. Dobra. To gdzie są bezpieczniki? O, cholera. Sam, Sally, słyszycie?
Gdzie ty się do diabła podziewasz?
Zaoferuję 20 tysięcy euro.
Dotarłem. Miałem kilka przygód, ale...
Jak chcesz wyłączać prąd, lepiej zrób to teraz.
Mamy 20 tysięcy.
Potrzebuję jeszcze chwili, żeby się dostać do panelu.
Nie mamy tyle czasu. Rafe zaraz stąd wyjdzie z twoim krzyżem.
Czekaj, co? Rafe? Rafe tu jest?
Tak, jest.
I w tej chwili jego oferta jest najwyższa.
60 tysięcy euro.
No to go przebij.
Niby czym?
50 tysięcy, dziękuję.
Nie mam takiej forsy.
Sally, kradniemy go, pamiętasz?
A jak przejrzy mój blef?
Grazie.
Nie przejrzy.
90 tysięcy. Czy są inne oferty?
Panowie, jak nie zgarniemy tego krzyża, to już jestem trupem.
Tak? A jak ja wygram aukcję, zginiemy wszyscy.
Sally, nie wiem, musisz jakoś grać na zwłokę.
Skoro nie ma więcej
Zaufaj mi.
Po raz pierwszy, po raz drugi.
Ach, szanić.
Bene. Aktualna oferta 100 tysięcy euro. Grazie. Czy ktoś zaoferuje więcej? Kolejna oferta to 110 tysięcy euro.
No dobra, idę na całość.
Mamy teraz...
Nie martw się. Zaraz stąd pryskamy.
Mam nadzieję.
Okej. Muszę rozwalić zamek. Ale czym?
Cena osiągnęła już 130 tysięcy.
Nie.
Mamy 140.
Pusto.
Tym sposobem podbija pan cenę do 150 tysięcy.
Cholera. Muszę coś znaleźć. Szlag by to.
Nathan, zaraz zajdę na zawał.
Wiem, daj mi jeszcze chwilę.
Cena wynosi w tej chwili 160 tysięcy euro.
Tak.
Signore oferuje 170 tysięcy. Bieżąca oferta wynosi 180 tysięcy euro.
Jest!
Cena wynosi już 190 tysięcy.
Jestem przy włączniku. Gotowi?
Bardziej już nie będę. Wiktor?
Sekundkę.
Pańska oferta podnosi cenę do 200 tysięcy.
500 tysięcy i na tym skończymy.
Dziękuję. Najwyższa oferta to 500 tysięcy euro. Czy przebija pan ponownie?
Zacząłem się martwić, Wiktorze, że muszę cię zabić.
Dobra, popsujmy gnojowi humor.
Czy ktoś jeszcze? Po raz pierwszy? Po raz drugi? I sprzedane za 500 tysięcy euro. Szanowni Państwo, proszę o spokój. Za chwilę przywrócimy zasilanie.
Nie ma go! Barrate tutte le uscite!
No rusz się z drogi! Zatrzymać go! Ej, zatrzymajcie go! Co ty robisz?
Fermo!
Dajesz mu uciec! Rozumiesz?
Sparisci!
Okej.
Sam, powiedz, że masz krzyż.
Pan Święty Dyzma jest ze mną. Chcesz się przywitać?
Chyba wetknęliśmy kawał badyla w mrowisko. Zamknęli salę, wszędzie pełno ochrony.
Hej, Wiktor, jak tam nasz plan ucieczki?
Chodźcie na frontowy podjazd. Idźcie za reflektorami. Przyprowadzę samochód.